Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że Karta Dużej Rodziny, regionalna, polska, bo byśmy ją nazywali Opolska Karta Rodziny, a także Karta Seniora, to są te elementy, które są, wydaje się, bardzo istotne z punktu widzenia naszych zapisów programu Specjalnej Strefy Demograficznej. Bo tak naprawdę to wielokrotnie żeśmy mówili, jeśli chcemy w miarę być skuteczni w tym bardzo trudnym procesie zatrzymania depopulacji, to te działania muszą być wielokierunkowe. Z jednej strony one powinny iść w kierunku zapewnienia pracy, dochodów, w szczególności młodym ludziom, młodej rodzinie, ale także preferowania pewnego modelu rodziny wielodzietnej. Ja przepraszam, ale myśmy w Europie, w Polsce, u nas dramatycznie to z szeregu względów innych wychodzi, że preferowany jest model rodziny 2+1. Prawda? 2+1 doprowadzi do tego, że, przepraszam, ja już nie doczekam 800 tysięcy raptem mieszkańców Opolszczyzny, ale wy możecie doczekać. Ja się osobiście bardzo cieszę, że wiele samorządów od pewnego czasu już realizuje takie pomysły na różnym poziomie zaawansowania i cieszę się też z tego, że dzisiaj ponad 40 samorządów przyjęło zaproszenie, żeby uczestniczyć w tej naszej konferencji, która ma wypracować model, zasady funkcjonowania karty rodziny, Opolskiej Karty Rodziny i oczywiście karty seniora. W związku z tym chcemy zaproponować bardzo, powiedział, daleko idące ulgi w tym, żeby te rodziny mogły w pełni korzystać z dóbr kultury.
Od kreatywności mieszkańców, od kreatywności lidera zależy, która grupa społeczna w jakim stopniu z tych obiektów korzysta. Oczywiście też tutaj za środki pozyskane z innych źródeł pomocowych instalujemy siłownię na świeżym powietrzu, więc tam też jest dostępność bezpłatna, bo takie były założenia tych projektów. W większym stopniu to też będzie kampania promocyjna, informacyjna. Mamy już w Urzędzie Miejskim, szykujemy specjalne biuro informacji dla seniora. Wydaliśmy też informator aktywnego seniora, żeby po prostu mieszkańcy, dotrzeć do świadomości mieszkańców, że należy z tego korzystać, że mieszkańcy muszą sami chcieć zadbać o swoje zdrowie, o samopoczucie, śledzić, jakie projekty, jakie programy.
Kluczbork dla Rodziny Plus, czyli rodziny wielodzietne, i druga karta, karta seniora. Te dwie karty funkcjonują, nie ukrywam, że dzisiaj dziewiąty miesiąc funkcjonowania od stycznia.
Można powiedzieć o, ja nie używam słów sukces, ale to naprawdę przydaje się tym grupom społecznym. Seniorów na dzisiaj mamy z kartami w granicach 900, rodzin wielodzietnych w granicach 1350. Tych rodzin jest mniej, ale z dziećmi jest to taka liczba osób. Zniżki są, jedne są bardzo tradycyjne, które możemy spotkać również w innych miastach, natomiast takim nowum, które sprawdziło się w ostatnim okresie, to jest na przykład wypożyczanie kompletów książek dla dzieci z tych rodzin. I druga rzecz, zwolnienia z opłat za przedszkola i za żłobki. Dodatkowo zwolnione z opłat 1%, mogę tyle powiedzieć, opłaty wszystkie dzieci niepełnosprawne na terenie gminy Kluczbork. Tworząc ten program ze współpracownikami w Kluczborku, mówiłem i powtarzam zawsze jedno. Chciałbym, aby utworzył się efekt domina, żeby każda gmina na Opolszczyźnie na miarę swoich możliwości finansowych takie programy wdrażała. Dzisiaj wiem od kolegów burmistrzów, że wielu wdrożyło, jest w trakcie lub zamierza. Pewnie nie wszyscy, ale im więcej nas będzie, tym więcej ludziom po prostu w tych czasach trudnych pomożemy. Warunkiem niezbędnym jest oczywiście praca, o tym również z panem marszałkiem na co dzień rozmawiam.
No, jesteśmy zainteresowani pomocą dużym rodzinom i pomocą seniorom, ale wprowadzenie tej karty jest tylko jakimś krokiem małym w realizacji tych postulatów, na których nam zależy, bo opolska strefa demograficzna, która mówi o tym, że nie ma przyrostu naturalnego, społeczeństwo nam się starzeje, kiedyś nie będzie kto miał pracować na nasze emerytury. To jest sprawa, wydaje mi się, bardzo ważna, ale z pozycji państwa. I ja już wcześniej się wypowiadałam na ten temat, że na przykład moja gmina mała, która ma niewiele tych urządzeń publicznych takich, które można rodzinom udostępniać, typu baseny, typu jakieś, no, powiedzmy teatry, to z czego rodzina powinna korzystać w zakresie kultury, sportu, wypoczynku, rekreacji. No nie jesteśmy w stanie dać tego tym rodzinom za darmo, bo na przykład mamy urządzenia, które są własnością prywatną. I wiązałoby się to z tym, że z budżetu gminy musimy jednak to sfinansować. Jeżeli rodzina nie będzie w stanie tego sfinansować, a otrzyma taką kartę, więc ktoś to musi zapłacić, bo nie ma niczego za darmo. I ja uważam, że na pewno będziemy się włączać w wszelkie akcje w ramach i w miarę naszej możliwości. Natomiast, żeby uzdrowić tą sytuację, rodzina powinna być wydolna finansowo, czyli powinni rodzice mieć pracę, za tą pracę mieć godziwe wynagrodzenie, a przy większej ilości dzieci i w ogóle tam, gdzie w rodzinie są dzieci, zasiłki rodzinne i wszystkie świadczenia rodzinne powinny naprawdę wystarczyć na utrzymanie tej rodziny i na utrzymanie dzieci i na to, żeby im zapewnić dostęp do tych wszystkich dóbr, do których powinny mieć dostęp zapewniony.